Witam Was w kolejnym odcinku i idziemy sobie. Jest lodowato po prostu, bo mam całe palce czerwone, a jest w końcu chyba jesień, a nie zima, a wydaje mi się, jakby była cały czas zima, tylko że nie ma śniegu, dosłownie jest tak zimno. Jakiś pan jechał w aucie i się na mnie dziwnie patrzył. Tutaj jest lepsza kałuża. O, kałuża. Tak, teraz słuchajcie, bo zauważyłam, że nie powiedziałam wam, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, tak więc nagrywam już to z domu. Więc w tym odcinku, który teraz oglądacie, będę raz trenować moją świnkę. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale to oczywiście przejdziemy za chwilę do tego. I dwa, pójdziemy sobie na taki jesienny spacerek, kiedy też lał deszcz, ale i też w nocy. Tak więc zobaczycie kilka takich fajnych ujęć. No i zapraszam do dalszego oglądania.
Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go.
I słuchajcie, jestem już przy treningu z Bellą i ona już po prostu wariuje. No tak, zaraz będziemy robić. Bo czuję zapach tego, co jej wzięłam, czyli takich, powiedzmy, smaczków. I będę z nią ćwiczyć jakieś sztuczki. Możesz to zostawić. Chodź, wchodzimy. Wchodzimy. No. Super. I schodzimy. No, schodzimy. Super, dobrze. Jak widzicie, właśnie do pochwalenia jej używam takiego innego głosu, bo fajnie by było, gdybym miała po prostu kliker i wiecie, tak bym jej mogła po prostu przyciskać, jak coś dobrze zrobi. No ale że nie mam, to po prostu Emuluję głosem, coś takiego, wiecie, po prostu używam innej tonacji głosu po to, żeby ona to odróżniła z czymś, co ma zrobić i żeby wiedziała, że wykonała to dobrze, plus właśnie dołączałam głaskanie. I pierwszą sztuczką, którą z Belusią robimy, to jest takie wstawanie na dwóch jej tam tylnych łapkach. I to ma po prostu oznaczać proszenie o jedzenie. I teraz Wam Belusia wykona, tylko zje swój pierwszy smaczek na takie, wiecie, dobre <laughs> intencje, na taki dobry start. Więc teraz sobie wezmę do ręki. Chodź, Belusia. Poproś. Super. No jak widzicie, ona już to po prostu umie perfekcyjnie, dlatego że ona to po prostu ciągle wykonuje za każdym razem, jak chce coś <laughs> dostać, tak więc najszybciej się tego nauczyła. O, i teraz słuchajcie, zrobimy drugą sztuczkę, czyli obrót. Pójdź, to nie, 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 <laughs> nie wyrywamy. Obrót. Super, pięknie. Bardzo ładnie, tak. No, to jest, słuchajcie, druga sztuczka, którą umie, tylko że ją ostatnio robiłyśmy dosyć dawno, ale widzę, że pamięta tak czy siak jeszcze, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o trzecią sztuczkę, to trzecia sztuczka to jest właśnie wskakiwanie na kolana, więc i ja najczęściej, słuchajcie, siadam po turecku, po prostu jest jej łatwiej wejść na te moje nogi. Chodź, chodź. Brawo! Jak widzicie, weszła. Tak jak mówię, czasu trzeba po prostu i się nauczy, ale z tą na razie nam idzie tak naprawdę chyba najgorzej, bo ciężko jest zrozumieć, ale się uczy, nie? Nie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.